No cześć.
No cześć, nagrywamy kolejny odcinek z tej gry. Oni...
Oni w obozie koncentracyjnym.
No.
<laughs> Nie no, tak to wygląda. Aha, tam jest niewidzialność, czekaj.
Ale znowu...
Weźmiemy to sobie.
Ale miałeś ten nadstan.
Pyk. Nadstan, bo widzisz tutaj tą dziurę?
Wow, widzisz, jak wyglądasz? Zobacz.
No bo ona zeskoczyła z nieba. <laughs> I zrobiła taki... Skąd ty się tu wziąłeś?
Taki co?
Taki skok w stylu herosów z Marvela. Nie widzę, gdzie bije.
<laughs> Nie widzisz, bo nie widzisz postaci.
Nie, nie widzę, bo nie widzę dokładnie.
Ale jak bijesz, to widać, nie? No i zaczynamy z grubej rury.
Tak jest. Z nami to zawsze tak, nie?
No, właśnie.
Jak ty mi nic nie dasz, grubasku, to się pogniewamy.
No.
No, masz szczęście.
Bo co byś zrobił?
Coś bardzo, bardzo strasznego. Absolutnie nic.
Myślałem,
Ała!
żebyś zrobił to, co wcześniej robiłeś.
Stary! Czyli?
Ten robocik taki, nie?
Ach, ten robocik.
Żaden robocik, tylko tam... Nieważne. Nie było tematu.
<laughs> Nie, nie, nie było. No nie. <laughs>
No tu jest jakiś helikopterek.
Schowany.
No. Dlaczego oni mają helikoptery? Jakie...
No to jest jakieś lotnisko tutaj widzisz.
Jezus, się tam...
Hangar.
Myślałem, że to jest Jezus, jak to strzelają.
Strzelają do mnie.
Szkoda, że tu nie da się latać helikopterem.
No, trochę szkoda. Czy gdzie ja mam iść w ogóle? Kurcz, ej, serio, panowie. Co wy to?
I...
Gdzie? Myszka, gdzie ja mam iść?
Mysz!
Pogubiłem się, tu.
Myślę, że tamten idzie. Taki
Tam jest jakaś broń u góry.
Myślę, że to...
Nie. O nie, kurczę, chyba to będzie mój koniec.
O nie. To będzie twój koń.
Na początku, <laughs> koniec na początku. Zobaczmy, czy uda nam się tu wskoczyć. Oczywiście, że się uda wskoczyć.
Chyba tak. A to tam była niewidzialność.
O, proszę. I co teraz zrobicie?
Tam była niewidzialność.
Ja jestem ciekawy, co oni teraz zrobią.
Wiesz?
Nic, będą łazić. O kurczę, ci o nie, o nie. Bierzemy to i uciekamy.
Szybko bierz to. Uciekamy, uciekamy stąd.
Nie było tematu, nie? Nikt nas tu nie widział.
No nikt nas nie.
Biegniemy. O kurczę, tu jest zamknięte.
No uciekuj. A tu jest zamknięte.
Tu? Zamknięte. Świetnie. Gdzie mam iść? Otwórzcie.
A tamten to strzela tak sobie. Ma wywalone, nie?
Ten sobie tu strzela do nas. No. Da się do niego wejść? Nie da się, cwaniak. I kurczę.
Co?
Otwieram, otwieram, otwieram. Jest, udało się.
Szybko, szybko do
Pyk.
<laughs> Co to?
Chyba się sam załatwiłem. Nie, na szczęście nie.
A ten?
A ten co?
Co?
Za ścianą tam stoi. On obsługuje ten komputer tutaj. <laughs>
Ale czy on jest za ścianą, czy co?
No chyba za ścianą tam stoi, wiesz? Tu stoi.
No, za ścianą.
O, zobacz, a tutaj jest?
A tam była niewidzialność tam.
Pole siłowe. No była, ale ja bym...
Obok tego pudełka.
Kurczę, nie mam już zdrowia.
Obok tego pudełka. Za chwilę sobie zginie.
Za chwilę sobie nabijemy guza. Pyk.
Guza? Jakiego guza?
Na głowie.
Dlaczego?
No, <laughs> bo tak dostajemy takie bęcki, że wiesz. Co? Co? Co mi tu masz łapami?
Co? Jakimi łapami?
Kurczę. No swoimi.
A przecież on nie ma łap, tylko ma ręce.
Łapy, ręce, no tak się potocznie mówi na wielkie <laughs> ręce się mówi łapy.
<laughs>
<laughs> Łapska. Takie łapska.
A czy on ma duszę? Widać, że ma.
No.
Może przez strój ma tak może.
Albo właśnie, ma takie rękawice duże, a naprawdę ma takie malutkie ręsie.
Takie jak ty.
Slam. Ja mam malutkie ręsie. To Konoko. Chyba że ja, no, chyba że faktycznie masz mnie na myśli. Dobra.
Nie wiem. Na tym masz...
Co my tu mamy?
Ech.
Jakie ja mam?
No takie... Nie wiem, jak to określić.
Jak trzylatek.
No.
Serio?
Nie no, jak stolatek.
<laughs> Jak stulatek, no świetnie.
Bo masz 100 lat, prawda?
No, albo i więcej.
Nie no, żartuję sobie. Nie masz 100 lat.
Czekaj, o której zaczęliśmy nagrywać, pamiętasz?
Nie.
<laughs> No to jak liczysz? Zdróweczko mi proszę dać. Ale już. W tej chwili. Zdrowie! Nic mi nie dałeś?
No nic.
W takim razie, co niewinny, co niewinny?
Jak on to, no wiesz, dwa razy tak żu,
Dwa razy? Chyba nie.
No zrobił tak żu, żu.
No bo tym chyba można szybko strzelać. O, ja chciałem tak zrobić. Ej!
Co on zrobił takie żu?
No chciał mnie przytulić chyba, wiesz?
A mu przeszkodziłeś.
Tak. I ja go przytuliłem za to.
Jesteś zdrajcą.
Wow! Jak to zdrajcą?
No bo go nie no bo on cię nie przytulił.
<laughs> Bo on wcale mnie nie chciał przytulić. To była taka przykrywka.
Jaka przekrywka.
Przykrywka dlatego, żeby mi wrąbać. Ej, no nikt mi nie daje zdróweczka.
No masz mało życia. A tam był jakiś komputer.
W ogóle nie mam praktycznie.
Kompućka.
Ale chyba nie do laserów, co?
Nie.
Znaczy nie wiem.
Wydaje mi się, że nie. Czekaj, zróbmy... Użyjmy skanera. Nie widzę. <laughs> Nie, wydaje mi się, że nie.
Co nie?
Że to nie był skaner do... Znaczy komputer do drzwi.
Bo... Grzegorz!
Bum, bum, bum.
Bum, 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 bum.
Trzeba korzystać z tej broni, bo za chwilę, kurczę, dedniemy.
No.
Ui.
I to serio za chwilę.
Ten co? Nic nie rzucił. O, jest apteczka.
Apteczka!
Gaśnicka. Gaśniczka. Podładujemy się trochę gaśnicą.
Wow, super.
I biegniemy dalej. I co?
To jest mało.
Nic. Wszystko pozamykane.
A ten tu sobie strzela.
Sliker, striker, slam!
Striker.
<laughs> Ale facet, nie mam z tą o czym gadać.
Dlaczego? Dlaczego akurat Striker?
Striker.
Nie no, Striker.
Prawie jak Striker. <laughs> Co my tu mamy? Tu jest znowu jakiś Johnny, którego sobie zastrzelimy. Masz granatę. Boom.
To jakoś dziwnie działa te granaty.
Ten się na mnie rzucił. Jakby kurczę... Jakby nigdy mnie nie widział.
No.
Co wy robicie? Panowie.
No biję.
Panowie.
No biją cię.
Tak?
No właśnie widzisz.
No właśnie nie wiedziałem. Ale dzięki, Dawid, że mi wyjaśniłeś. <laughs>
No o co chodzi w ogóle?
Że mi wyjaśniłeś, dziękuję.
A.
Kurczę, zaraz dednę.
Zaraz zedniesz.
Ten tu znowu z łapami na mnie.
A ten ma no na zielono, nie?
Ała, ała. Oj, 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 końcóweczka, końcóweczka, zdróweczka. To chyba jeszcze kolejny przyszedł.
No, super.
Dajcie sobie spokój ze mną. Zrobimy tak. Macie.
Macie.
Jeszcze któryś? Ten się tam teraz obudził, że ma broń. Masz granatę.
No.
I nie wstawaj.
<laughs> Już obudził się, a jednak nie.
<laughs> On, przecież mam broń!
A jednak nie.
Zdróweczko, ale mam tego zdrowia, ja cię kręcę. Normalnie taki nadstan, że chyba sobie zeskoczę z wysoka, żeby go trochę zużyć.
<laughs> Nie, jednak nie. <laughs> Nie masz nadstana, nie?
No. No nie bardzo. Dzięki. Tutaj też było zdróweczko.
Jedno.
Ha, pyk.
No, bardzo, bardzo dobrze.
Dobra.
Chociaż się uleczyłeś trochę, nie?
Trochę się odbiliśmy od dna. Aha.
Oho.
Ha, wiedziałem co powie.
Co?
<laughs> No wiedziałem co powie, nie? Co on powiedział?
<laughs> Jak Scooby-Doo.
Jeszcze... Scooby-Doo?
No. Co, będziesz strzelał do mnie?
Ale kto robił? Kto mówił tak?
No ten tam. On, widzisz, tam stoi się czai z tą snajperką. Ale my sobie zrobimy inaczej.
Co? Jak?
Przeładujemy.
Znaczy, co ja powiedziałem? Co, jak? Nie wiem.
Co, jak nie wiesz? <laughs> Nie wiem.
Nic nie wiem. Nic nie wiem.
Nic nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja dostrzelę? Już tam dostrzelę. O, ale to źle zrobiłem. Ale to źle zrobiłem. A nie, trochę dostał. Czyli nie jest najgorzej. Żyjesz? Żyjesz. Podnoś mi tego, to nie jest twoje. To nie jest dla dzieci, słuchaj.
<laughs> Dla dzieci.
Pyk. Jeszcze trochę? Jeszcze trochę?
I...
Zdróweczko? Nie ma zdróweczka, no trudno. Co tu masz? Jeden ammunition. No dobrze. Hajpo? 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 Dzięki. Fajna jesteś. Nie uderzę cię. Oho. Co aha? Co aha?
O. A, B, C, D, E, F, G.
Myślisz, że potrafi?
Nie?
Masz. Dobra.
Teraz powiedział mu. Nie, no coś takiego, że mu. Powiedział mu, czyli tak.
Muszę inaczej ich, kurczę, rozpracowywać, bo oni się rozpędzają i tak wpadają na mnie, jakby, wiesz, na łóżko się rzucali. Tak.
Tak, nie.
O, z daleka, z daleka, z daleka. Pyk. O kurczę, nie, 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 nie. I pyk, nie.
I P.
To nie tak miało być. I właśnie coś takiego. Dokładnie o to mi chodziło, tak.
Tak, super.
O to też i o to też mi chodziło.
A, T, T, T.
I o to samo, tylko żeby se trafiła Konoko.
No właśnie. Nie, dalej się bijesz z nim.
No już padł. A ty co? Nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nie? Co mi dałeś? Hajpo, no dobra. Wezmę. Żeby ci nie było przykro.
Od niego jeszcze.
Otwieramy drzwi.
A miałeś tylko jeden nadstan. No, mały procent nadstan. Masz jeszcze w ogóle te pole siłowe, czy co?
Nie no, coś tu już... A miałem w ogóle? Co się stało?
Masz jeszcze pole siłowe końcówkę.
Jedzie ciężarówka.
A pamiętam to!
To chyba nie to.
Okej. Ale cię...
Przywiózł kumpli, przywiózł. Muza weszła. Koreańskie techno.
Musisz na nich uważać, bo masz jedno zdrowie.
Tu? Czy oni tutaj idą?
I masz tylko. I nie, no nie masz nic.
Nie mam nic, bieda, nie?
A.
Wow! Ja chcę jeszcze raz!
<laughs> Co to było?
<laughs>
Jeszcze w ścianę tak uderzyłeś. Nie?
Tak. Ała, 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 ała. Wiecie co, panowie? Ja nie chcę się tu z wami bawić, bo to jest za ciasno. Ale na schodach można sobie krzywdę zrobić. To jest nieodpowiedzialne, lekkomyślne i w ogóle nie wiem, kto was tu wpuścił.
<laughs> Jeszcze tak.
Tamten ich przywiózł, kurczę, tą ciężarówką. Będę musiał sobie z nim porozmawiać.
No. Jak?
No, za pomocą...
<laughs> Jak on tak, wiesz, tak.
Wow.
Fireball!
Co mnie tu depczesz? Dawaj, hajposa.
Dobrze cię?
Hajposa.
Hejpo.
I biegniemy. O, proszę.
Przydałoby ci się wtedy, nie?
Ten co tu? Opala się. Stary, nie wiem, czy widzisz, ale jesteśmy pod dachem.
Tam jest.
Ale ja bym chciał jeszcze tutaj coś. Może tu będzie jakaś...
Pum, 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 pum.
To jest komputer, jest wyłączony.
Pum, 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 pum.
Tutaj, tutaj, tutaj. Co my tutaj, tutaj? Czy tutaj coś mogę zrobić? Nie, dobra, ja tam nie idę. Ja tam tylko oberwę. Nie? Czy tu jeszcze coś jest?
I zmarnowałeś ten...
Nie ma, kurczę, no. No ja myślałem, że tutaj będzie jakieś zdróweczko, chociaż co ty tu robisz? A, ty jednak chcesz ze mną pogadać. O, dzięki. Kluczyki. Ajpo. No dzięki.
I don't see a
Ja już sobie poradzę.
Looks like I'll have to knock.
O, jedzie.
I rura. <laughs> I tu. Pięknie, Konoko.
No.
Kto ci dawał prawo jazdy? I co? Kończymy tu?
Game 7.
To zaczynamy z tego miejsca, nie? Tam już biegnie z krzykaczem.
No, no,
Z tego samego miejsca zaczynamy.
no.
To na razie.
No hej, pa.